Siemaneczko! Z tej strony Dusiciel jeden dwa trzy, a dzisiaj będziemy sobie grać, znaczy grać, rozwiązywać quizy. Mówiłem wam, że będzie muzyka, więc będzie muzyka, a bardziej rap, no bo ja tworzę rap, tylko rap. No może coś tam, no wiecie, ten kolory, to, to, to taki rap za bardzo nie był i piosenka o jedzeniu ta pierwsza. Dobra, nieważne. Um, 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 lecimy. Który zagraniczny raper jest twoją bratnią duszą? Ile masz lat? No jedenaście, siedemnaście. No. Jesteś chłopakiem, dziewczyną, chłopakiem. Które buty są najładniejsze? No, mm, no chyba te na A, chyba te na A. Która dziewczyna jest najładniejsza? Nie znam się. Więc zaznaczę losu, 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 losu. Dobra, może być. Wybierz piosenkę. Ym, <laughs> no tak. Kurde. No. Jak często słuchasz rapu? No, kilka razy dziennie, no. Czy masz swojego ulubionego rapera? Nie mam ulubionego, nie mam ulubionego. Czy kolekcjonujesz albumy swojego ulubionego rapera? Nie, nie mam ulubionego rapera. Snoop Dogg! Oh yeah, man! Snoop Dogg akurat tam, dobra, chyba to tylko po tamtym pytaniu wybrali, nie wiem. Aha, dobra. E, następna. Która piosenka tego rapera jest najlepsza, więc lecimy. Która piosenka Kendrick Lamar jest najlepsza? Mm, chyba Pay For Me. Albo D N A. Pay For Me dajmy. No, ludzie wybierają Humble. Która piosenka Lil Uzi Vert jest najlepsza? No, no. Xo to Our Life. Która piosenka Migos jest najlepsza? O Jezus, rzadko słucham Migosów. Prawie w ogóle nie słucham Migosów, ale dajmy to. No mówię wam, że rzadko słucham Migosów, nie, nie wiem. Która piosenka Lil Skies jest najlepsza? No oczywiście, że ten. Źle mi się kliknęło. No dobra, no nieważne. Która piosenka X X... O, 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 nie! Moonlight chciałem dać. Ale Sa Sad i Moonlight według mnie są na takim samym poziomie. Nie, trochę bardziej mi się podoba Moonlight, ale dobra, już zaznaczyłem, nieważne. Która piosenka Juice WRLD'a? No Lucid Dreams, no, no Lucid Dreams, no, no najlepsza. Która piosenka Ski Mask? Nie znam go.
Więc dajmy take a step back. No i fajnie. <laughs> I love it. Nie no, żartuję. Najbardziej mi się podoba chyba z tych Eszkere. Eszkere. Wiedziałem, że to wybiorą Gucci Gang. Która piosenka Drake jest najlepsza? No. No, gospel, no. Chociaż tutaj ty, <laughs> memiksy. <laughs> Memiksy. Która piosenka Rea Srem? Nie znam go. Kurde, nie znam go. Która piosenka Denzel Curry jest najlepsza? Hmm. No. No, zdecydowanie. Która piosenka Kodak Black jest, ne, jest najlepsza? Mm, nie wiem. Rolling Peace chyba. No. Też ludzie tak odpowiadają. Dobra, następny quizik. Czy rozpoznasz polskich raperów? K N. No K N. Hada. Tylko że ja nie wiem właśnie, jak Hada wygląda. To jest problem chyba on. Tak. Z Buku. Yy, I teraz z Buczku. Nie wiem, bo to? Aha, dobra. Śliwa, no to wiadomix. Wiadomix, to jest Kali. A Śliwa to jest... Kurde, nie... Nie widzę tutaj po tych zdjęciach. Te zdjęcia są dziwne. Dobra, Manifest nie znam. Bezczel. He, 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 nie. Kurde, ej, te zdjęcia są... Nie umiem rozpoznać po tych zdjęciach. Zeus. Sound Blind System, kto to kurde jest w ogóle? Bro, no to... A, no to jest bro. To takie, no, no i widzi, rozpoznalibyście tu bro... No, nie wiem. Popek. Borixon. I Kali. Tutaj też bym nie... Dobra. Ja tutaj naprawdę te zdjęcia, no nie... No nie. Pojedynek raperów, który lepszy? No oczywiście, że Hada. No Bułka, no bu, Bułka, Muka, Buka, Buka, no Buka. Grubson. Ganja Mafia, na pewno. Paktofonika, Paktofonika. Kto jest lepszy? Kurde, Kali czy Kękę? Kalego mi się bardziej podobają, no, no bardziej mi się podobają. Lukas nie znam, więc Ostrowski.
To jest lepszy, Paluch, Onar, Paluch. Paluszek. Z Buku czy T D? O kurde. No i to jest to z... Ja tu nie rozpoznałem w ogóle z Buka. Nie rozumiem. A chyba T, T D go mi się bardziej podoba. Dobra. Kto jest lepszy, Popek, Sobota? No, no Popuś, po, Popuś. Ale w sobotę go z buta wjeżdżam, no. Peja czy Venom? No Peja, no. No Peja. To jest lepszy, Sztos czy Komil? Sztos. Sztos. Sztos jest sztos. No i ostatni quiz. Jakie miałbyś pseudo, gdybyś był raperem? Zobaczymy. Jakbym miał pseudo. A ja nie wiem, co zrobię. Jakie miałbyś pseudo, gdybyś był raperem? Co przychodzi ci do głowy? Co przychodzi ci do głowy, gdy myślisz o rapie? Polityka, kreatywność, poezja, taniec, dyskryminacja. No, kreatywność. Wolisz rap, rap czy hip-hop? Mm, no, nie wiem, rap. Trap w sumie. Wybierz akcesorium. Bejsbolówka, złoty łańcuch, czapka, no, łańcuszek, łańcuszek. O czym chciałbyś rapować? O problemach, o społeczności, o miłości, o, o kasie chciałbym, więc... Więc o moim życiu... Nie. No, jestem biedny. <laughs> No dobra, o przemocy dajmy. Którego rapera słuchasz? Eee, najbardziej którego słucham, bo tutaj Drake'a, Kendrick Lamara słucham, Lil Pumpa słucham, Eminema słucham, ale którego najbardziej, no to najczęściej Lil Pumpa słucham. Czy masz tatuaże? Nie. Kto rapuje lepiej? Kobiety, mężczyźni, bez różnicy. Cenzura. Um, mężczyźni. Enigma. Miałbym na ksywkę Enigma czterysta dziesięć. Uwaga, teraz Enigma czterysta dziesięć wjeżdża na beat. Tylko sobie znajdę jakiś beat. Dobra. Robert Tar, najlepszy beater, polecam. Polecam go bardzo. Weźmy ten, pierwszy lepszy. Enigma cztery dziesięć. cztery jeden zero, Enigma. Nie wiem, o czym będzie to rap, ale sobie zarapuję coś. Ej, ej, Enigma, ej, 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 cztery dziesięć, ej, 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 cztery jeden zero, ej, ej, Enigma cztery jeden zero, Enigma, teraz tu wjeżdżam, lecę na tym dziwnym bicie, freestyluję sobie, nigdy nie freestylowałem w Hobbicie, nie wiem, co ja teraz gadam, Enigma cztery jeden zero, tak bym miał pseudonim, elo, co?
Plącze mi się język, nie wiem, co ja gadam. Teraz tutaj zjadam, raperów zjadam. Enigma cztery jeden zero to najlepszy koleś, elo, elo bang. No, także tak bym se mógł zarapować jako Enigma. Yy, jeśli wam się podoba Enigma, to... Jeśli wam się podoba rap Enigmy, to zostawcie łapę w górę i napiszcie komentarz. Enigma cztery jeden zero, dawaj, ne, dawaj nutkę, dawaj nutkę. I Enigma cztery jeden zero dla was coś zaśpiewa. No, także... Elo!